I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Słuchajcie widzowie, to jest pomnik legendy głowacicy. Bardzo legendarna ryba, która już jest praktycznie na wymarciu. Mi akurat było dane na tym wyjeździe złowić 103 cm, piękna, gruba, duża ryba, którą daliśmy radę już w drugi dzień złowić. Jestem przeszczęśliwy, że się udało. Oczywiście łzy szczęścia były jakieś, ale takie chwile są bezcenne. Nie mogłem sobie lepiej tego wymarzyć. Były jakieś. I mam nadzieję i życzę każdemu fanatykowi ryb łososiowatych, żeby właśnie taka ryba wam się trafiła. 120 cm minimum. Dziękuję ślicznie, że udało mi tą rybkę. I złożymy hołd rybie. I zapraszam was na przepiękną przygodę z Dunajca, z moimi przyjaciółmi i na kolejne przepiękne filmy, które nagrywam na YouTubie. Zobaczcie, tu są trzy korony. Przepiękna miejscowa. Bardzo polecam przyjechać tutaj, pokazać ludziom, żebyście zobaczyli, jak tu jest pięknie. Jest bardzo dużo ludzi, ale mimo to i tak są brania. Ryby są przyzwyczajone, biorą, także nie ma problemu. Dzięki wielkie. Pamiętajcie, subskrypcje, łapki w górę i oglądajcie mnie, tak. A ja wam <clears throat> będę jak najwięcej nagrywał na YouTube'a filmów, żebyście mieli co oglądać. Hej, cześć, trzymajcie się, piona. Słuchajcie, jesteśmy na Dunajcu w całą szóstkę.
Odcinek PZW. Dzisiaj ostatni dzień. Atakujemy. Dzień piąty łowienia. Jesteśmy 6 dni w górach. No i co wam powiem, piękna przygoda. Naprawdę piękną przygodę przeżyłem tu z chłopakami, poznałem nowych, fajnych ludzi. Za rok pewnie zaatakujemy wody zagraniczne, bo jest ekipa zżyta, fajna, dograna. Także zobaczymy. Ja dzisiaj próbuję na obrotówkę. Zobaczę przy tym słoneczku czarną obrotówkę z czerwonymi kropkami i chwościkiem. Jakiegoś pstrążka zaczepić. Póki na razie nikt nawet dotknięcia nie miał. <clears throat> Każdy łowi na inną metodę. Jeden na woblera, jeden na librę, <clears throat> jeden na muchę. Także jest różnorodność. <clears throat> I zobaczymy, na co będą ryby. Jeśli będą ryby na obrotówki, to zaczniemy na obrotówki, jak na woblery, to na woblery, jak na librę, to librę. Wormy ostatnio bardzo dużo robiły roboty. No i łowimy, zobaczymy, czy coś złowimy. Bym chciał w końcu tego pobić swój ten rekord 56 cm. Nie powiem, na głowacicę zrobiłem i wyjazd na 102. A te 103 cm to naprawdę przepiękna głowatka. <clears throat> Coś pięknego. Hol też był mega silna ryba. Piękna ryba. Po prostu życzę wam wszystkim takiej ryby w życiu, bo naprawdę to są takie emocje, że ja po prostu nie wytrzymałem. Się popłakałem ze szczęścia. No bo powiem wam, że tak trafić taką rybę na takim wyjeździe, gdzie pojechaliśmy w ogóle po inne ryby. Się nie nastawiałem na głowacicę wtedy. <clears throat> W ogóle. O, kolega ma. Na co?
Aj, kurwa mać, ja pierdolę.
Miał kolega na librę. Przed chwilą pstrążka.
Pojebane spadanie, kurwa. Ładny.
Widziałem, no.
Chodził jak to. Do Dunaju znowu.
Ale to mi śledka pękła.
Jest.
Ale tu one kolorystyką.
Kurwa.
Kurwa, motyla łapał.
To jest siła wędki. Chuj. Słuchajcie, mieliśmy małe spanie. No i co? Teraz zjemy, na szybko jakiegoś kebabika walimy. Jedziemy atakować. Piękna pogoda, naprawdę fantastyczna. Mam nadzieję, że to pobudzi te ryby w końcu do brania i że dowalimy ryby i gnoju. Z rana było sporo brań. Tu kolega przetestował mój kijek akurat, bo mu się złamał i Daiwa daje radę na Sanie, znaczy na Dunajcu. Także jestem zadowolony mega. Ja łowię na Dragona, który dał mi głowacicę 103 cm, także jest subcio. Lecimy zjeść coś i widzimy się nad wodą. Heja.
Sami na brzeg, miała to pójść ogonem.
Pstrąg! Duży pstrąg!
Stój, nie idź dalej. Stój chwilę, kurwa.
Ja pierdolę, proszę. Proszę. Błagam. Jest! Dzięki Bogu!
Ale dowaliłeś, stary.
Mówiłem duże przynęty! Kurwa, bracie. Druga życiowa będzie. Pokaż. Klasa.
Ale zajebał.
Kurwa, jedenastka. Ale pierdolną. Myślałem, że ten, głowacica. Tylko się zagotowało.
Ale kurwa, potok.
Nie, 60 nie ma.
Nie, nie ma 60.
Nie ma 60. Ale PB pobite.
Chodź, go zmierzymy.
Potok. Na 11.
Ale marmurek. Kurwa!
Chłopie, mówiłem duży przynęty.
Ale marmurek. Co pierdolił?
<laughs> Drugi rzut.
Ale dojebał, to jest. Ty, to będzie 65. Nie. Chodź tutaj.
Ale piękna.
Chodź tutaj. O kurwa.
Już weź otrzymaj w wodzie, na razie ja się rozbiorę. Chryste, panie, umrę chyba zaraz ze szczęścia.
To ogon wyjmę?
Na koniec przywaliłem taką rybę. Jezu.
Nie, no dobra.
Nie.
Czekaj. Prostuj ogon.
Brykuje. Jeszcze ciągnie to.
Jeszcze, czekaj, czekaj.
Masz?
Tutaj jest, no mam do tego. Ej. 50.
Jeszcze.
Przyłóż tam.
Jeszcze. Nie ma PB nawet.
56. 56.
Jest PB?
56.
Słuchajcie. Słuchajcie, PB na Dunajcu padło. Przy 56 cm.
I gumy poszły w pizdu.
Piękna ryba.
Ale marmur.
Łamana, rapala. Daj ją tam dalej.
Ale marmur.
Ale piękna ryba.
Ile Kamil miał? 58. Ale pięknie, dobra.
Jezu. Trzeba jakoś mi zdjęcie zrobić to.
Ja ci zrobię, Chodź tutaj o z nim. Tutaj o, na wodę. Co tam złowiłeś, panie kolego?
Słuchajcie, mam PB na Dunajcu. Zobaczcie, jaki tu jest marmurek złowiony. Zobaczcie, jaka to jest po prostu, można mówić,
Czekaj, bo gdzieś ślapał, wiesz?
coś pięknego.
Pokaż lepiej ryby.
Słuchajcie, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Nie uwierzycie. Wziął na rapale 11 cm łamano. Chciałem za główkę porzucać, bo już jedno złowiłem głowacicę. Trzeci rzut chyba to był. Szybki nurt w cień. I tylko wpadła, przekręciłem korbkę i bum! I od razu, nie będzie tego widać, bo nie nagrywałem, ale od razu wyskoczył z tą przynętą. Kurczę, ale siła, piękna. Kijek dał radę, wypuścimy ładnie.
Tak, tutaj.
Sami. Daj go tu na płytką, żeby go ładnie nagrać. Jak z góry będzie szedł, o.
Może tutaj wypuścimy.
Tak, tak, tak. Tu teraz dawaj, no tylko żeby nie narobić tego. Mułu.
Dobra. Niech się wyklaruje wodę.
Dobra.
Wiesz co? Pod wodę schowasz kamerę, ona wodoodporna.
No wiem, wiem.
Nie.
Pokaż tam też.
Dobra. Coś pięknego. Kurde, ale jestem urodzonym farciarzem chyba. <laughs> Kurde.
To on robi, kurde. Łyko, trzymaj wędkę moją. Dawaj.
O kurwa, jak wlecze. Ty, ja kurwa podczepiłem chyba coś. Ja pierdolę.
Świnka. Świnka.
Ostro. Świnkę trafiłem życiowo od razu, 50.
Pierdolę, jaki ty. Ja się będę pozbierał rybę, już nie łowię dzisiaj.
Z 5 dyszek. Ostro. O Chryste Panie. Nie no kurde, mistrzostwo świata, słuchajcie. Ostro.
Jeszcze tego trafię. Jakie dziwne.
No, świnka śmieszna, pokażcie mordkę.
Dawaj tą dziewiątkę.
<laughs> Słuchajcie, piękna mordka, zobaczcie.
Daj, nagram ci.
Piękna.
Kolejny gatunek, Samuel, co?
Tak. Błogosławieństwo i niech przy... O. Klasa.
Dwa rzuty, kurwa.
Ostro. Ja nie mogę uwierzyć, co tu się dzieje. No kurde, szok, co nie?
Dawaj dziewiątkę.
<laughs>
O, panieński kurwa płynie, patrzcie teraz.
Tylko nie mam co.
Ja pierdolę, ale milków tam najebało. To lubię właśnie.
Dawajcie na brzeg, dziewczyny!
Dawać ją!
<laughs>
Gdzie jest? Gdzie jest? No tu! Górski resort, 5 gwiazdek!
No słuchajcie, kochani, ja już zakończyłem swoją przygodę z Dunajcem dzisiaj właśnie. Niedawno temu pobiłem swój rekord pstrąga potokowego, 56 cm, piękny marmurek. Naprawdę prześliczna była ta ryba. Dała pełną moc w nurcie. Na rapale łamano 11 cm. Zobaczcie, tak po prostu wydra się bawi. Za rok tutaj wracam z podwójnym uderzeniem na 10 dni łowienia. Wezmę 2 tygodnie urlopu i lecimy z tematem na grubo, na maksa. Już z chłopami się dogadałem. Chłopcy tam już poszli. Tam łowi od nas ekipa, tam stoją jeszcze. Łowią, będziemy zbierać wszystkich. I zwijamy Majdan. Zobaczcie, jakie to są widoki. Coś pięknego. Ludzie sobie pływają tymi kajakami, nic to im nie szkodzi do tych pstrągów. Rzuciłem w taki ostry nurt. Się zaśmiałem dla chłopa, powiedziałem dla Kamila, który mnie tu przywiózł i tak naprawdę dziękuję ci bardzo, brachu. Poznaliśmy się w sumie 7 dni temu, a już razem i beczeli, i się śmieli, i mało co się nie bili. Naprawdę przepiękne chwile przeżyłem. Zapoznawcza ekipa, naprawdę super. Dziękuję wam, chłopacy, wszystkim za to, że byliście przy mnie, przy tych dużych rybach, daliście mi ogromną frajdę z tej wyprawy. Byłem oczywiście kierowcą cały czas, ale ja tak lubię gotować, też lubię, także chłopów nakarmiłem tak jak mogłem, z całego serca. Mam nadzieję, że za rok się widzimy tą samą ekipą, może większą nawet, i atakujemy, i mam nadzieję i życzę wam z całego serducha, żebyście tak połowili, a nawet lepiej, i żeby wyjechały jeszcze lepsze głowatki. Także tak to się kończy. Dziękuję za uwagę. Udostępniajcie, subskrybujcie. Hej, cześć i do następnego.